Witajcie, Edukacja na Maxa, z tej strony kolejny odcinek serii Shogi. Podejmujemy wyzwanie kurczaka, level osiemnasty. I zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Aigakari. Widzę, czyli double wing attack. Eee, tutum, tutum, tutum. Może mamy tutaj szansę na jakiś szybki atak, zobaczymy, jak zagra. Na pewno w szybki sposób wymienimy generały, to, to jest na bum, cyk, cyk. Skoro mi na to pozwolił. Troszkę ryzykowne zagranie z mojej strony, ale goniec na tego złotego. Dlaczego miałbym się tym jakoś specjalnie przejmować? Skorzystajmy. Zbijmy. Wypromujmy. I nie jest, jesteśmy całkiem w porządku na tej pozycji. Hmm. Co teraz w tej pozycji zrobić? Może po prostu kazać zro- zrobić ruch ste- jakiś stępem, czyli jak on weźmie, to ja też wezmę i tyle. Albo wycofać po prostu tego smoka i to chyba będzie... No i co, tutaj po prostu pionka zrzucić do obrony. Okej. I będziemy tak się ganiać. Dobra, i teraz można się wziąć za atak. Mhm. No, trzeba tego pionka obronić.
Hmm, oddaje mi wieżę. No to weźmy tą wieżę. Weźmy jej pionka. Chyba zaczyna się ta faza komputera, kiedy już nie wie, co ma robić i desperackie ataki przygotowuje. Jeśli mu się przypadkiem coś, coś uda, to wtedy dajmy szacha. Dajmy szacha i pozbądźmy się tego konia od razu. Mhm. Dobrze to wykminił. Po prostu dołożę wieżę. Hmm. To może taki sprytny ruch, jak zbiję złotym. Nie chciał zbić złotym. No to ja zbijam złotym. No jeszcze jak, jeszcze się, jeszcze uparty, jeszcze. No zbiję. No i co w związku z tym, jak ja to zbiję? Dobrze, przeciwnik poddał się. Jak widzicie, w grze z komputerem bardzo istotne jest to, żeby już doprowadzić go do pozycji, w której nie ma dobrych ruchów, tak? To to jest, może to nie jest takie oczywiste, ale zwróciliśmy, jeżeli w momencie, kiedy przeciwnik popełnił błąd i go wykorzystaliśmy, to on potem z każdym ruchem możliwe, że będzie się właśnie pogrążał, tak jak tutaj ten komputer. Stąd też udało mi się w dość łatwy sposób wygrać. Oczywiście z tym komputerem level osiemnaście kilka razy zagrałem i muszę przyznać się, kilka razy dostałem od niego łomot. Zdarzyło się tak raz, że grałem z nim i mi się aplikacja zresetowała, więc yy, yy, on teoretycznie po każdych wcirach powinien grać lepiej. Yy, albo być odporniejszy na, da-, na, na dany typ zagrań, ale to nie jest takie oczywiste zawsze, jakby tak wyszło. Tak czy siak, level osiemnasty dla pierwszego Q jest do przebicia i w takim razie mam nadzieję, że mimo wszystko się to dobrze oglądało, a my widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się.